Witamy wszystkich hodowców z hodowli Ewy i Karol Pająk z oddziału Suchedniów.
Serdecznie witamy wszystkich hodowców i hodowczynie.
Na tegorocznej aukcji świątecznej można powiedzieć, że to mój najkrótszy wyjazd. <laughs> 300 metrów w linii prostej.
<laughs>
Karol, przygotowałeś w tym roku samicę na tą aukcję. W zeszłym roku był samczyk. Zaczniemy sobie od jej numeru.
Numerek gołąbka PL 0182 24 533.
Tak jest, oddział Suchedniów.
Suchedniów, tak.
Samiczka, opowiadaj, z czego ona się wywodzi.
Samiczka wywodzi się z mojej najlepszej samicy, którą do tego czasu udało mi się wychować, sprinterskiej. Samica o numerze 4084. W zeszłym roku wygrała w konkursie redakcji pierwsze miejsce w Polsce z wynikiem 13 do kategorii A. W tym roku jest trzecim gołębiem okręgu z wynikiem 43 za 2 lata. I ogólnie w 10 lotach 7 konkursów ma w dziewiątce na oddział.
To wybitnie ta samica leciała w zasadzie od rocznej, bo tutaj sumujemy te 2 lata ostatnie do tego wyniku.
Odrocznej, tak. Dokładnie, tak. A jako roczna miała konkurs drugi z 520 km i to lot był taki niełatwy, bo 7,5 godziny i siadła druga na oddział. I tam miała jeszcze 9, 14 i 15 jako roczna.
Ja tutaj mam ściągawkę, przeczytam szybko, Karol, jej konkursy.
Tak.
Drugi z 500, dziewiąty ze 115, 14 i 16 z 315, 36, 58, 57, 68 to tylko jako roczna. Wtedy już miała 10 konkursów jako roczna.
Tak. A to fenomenalny gołąb, takiego no na obecną chwilę to jest najlepszy gołąb i no zobaczymy, może jeszcze coś się uchowa lepszego, ale na obecną chwilę to jest gołąb najlepszy, który no dużo radości mi przyniósł. Zawsze jak tutaj sobie siedzę, to ta samica siadała, ona ma załóżmy 9. konkurs, a mogła mieć i trzeci, bo miałem załóżmy 6 na raz, a ona weszła jako szósta.
Tak, no właśnie.
No ale to wszędzie może tak być. Ale gołąb naprawdę wybitny i tutaj chciałem przekazać, chciałem dać na aukcję świąteczną coś wyjątkowego. W zeszłym roku było z najlepszego rozpłodowca, w tym roku jest z najlepszej samicy. No myślę, że samica dziesiątka, piętnastka Polski.
Tak, bo ona jest trzecia w okręgu, ale zaznaczmy, że w tym roku naprawdę w naszym okręgu reprezentacja w kategorii A jest bardzo mocna.
Tak.
W zeszłym roku ten wynik 43, no to by była czołówka, ścisła czołówka Polski.
Tak. Ale tutaj też jeszcze mogę nadmienić, że nie dość, że ta samiczka 4884 jest matką, to super gołąb, a z drugiej strony znowu wchodzi gołąb 1171. A 1171 jest gołąb oryginalny od Łukasza Karpińskiego, gdzie jego ojciec jest 3072, najlepszy lotnik oddziału w 16 czy 17 roku.
Tak, w 16.
A mamą znowu tego gołębia 1171, to znaczy babcia do tej samicy, co prezentuję, jest 3381. Znowu ona była druga w kategorii A, no już chyba 20 rok.
Tak.
20 rok. Także tutaj są gołębie z dwóch stron, naprawdę super ptaki.
Też dodajmy, Karol, bo powiedzieliśmy sporo o 4084. Natomiast 4084 jest wnuczką. I tutaj nie ma przypadku.
Wnuczką, tak jest, wnuczką Buffy, słynnego mojego, który za 3 lata miał 36 konkursów na 37 wkładań i to konkursy nawet z Radkiem kiedyś patrzyliśmy, no to on miał w 20, chyba 20 czy 22 konkursy.
No właśnie. <laughs> No. 3 razy pierwszy, 3 razy trzeci.
3 razy pierwszy, 3 razy trzeci, tak.
No i najważniejsze, 3 razy z rzędu. Jeszcze takiego gołębia u nas w oddziale nie było.
Nie było.
3 razy z rzędu <laughs> najlepszy samiec oddziału.
Na razie jeszcze nie dorównał mu jeszcze tutaj nikt.
Zresztą też musimy wspomnieć, bo jeśli chodzi o Bafię, no to w zeszłym roku w drużynie kategorii B 4084 też była.
Tak, 4084. W tym roku, jeszcze jak o tych gołębiach mówić, no to znowu córka w tym roku wygrała. Najlepsza jest w oddziale 462. 353 w zeszłym roku była wnuczka, to była też liczona do kategorii B. No to jest córka, przepraszam.
Córka. 353 była w kategorii B.
<laughs> Córka, ja już mówię, córka.
Tak jest. Ale kolor miała podobny do tej.
Kolor bardzo podobny do tej, tak.
<laughs>
Ale tutaj oko to jest odbitka do... Nie chcę za bardzo się dać przytrzymać, pokazać, tak.
Pokazać?
Ale oko to jest, no, odbitka do mamusi. Jeszcze żeby miała w głowie to, co mama, to <laughs> wszystko bardzo...
Ona w ogóle ma ciekawe cechy po mamusi.
Tak,
Bo jak widać, pewnie czujesz w ręce.
nogi wyciąga.
<laughs>
<laughs> O, właśnie, teraz się zaprezentowała, to samo robi mama.
84 tak samo.
Nie trzeba jej, <laughs> no, <laughs> nie trzeba jej pokazywać obrączki, jak przy wkładaniu, to nogę wyciąga
Wysyłać podwozia do lądowania.
Tak jest, także najlepsza lotniczka Polski w sezonie 2023 w konkursie redakcji w kategorii A.
To jest córka jej, tak jest.
W karierze lotowej już w top 10 oddziału do tej pory ma 9 konkursów, bo jako roczna 2 i teraz 7.
9, tak, 9. I tam miała te z 500, no to samica leci wszystko.
Tak.
W tym roku tak chciałem troszeczkę ją, jak to ująć, chciałem ją przyoszczędzić, żeby mi dorobiła jeszcze jeden lot, bo jeden lot ma za 12, prawie 13. I chciałem na ostatni lot ją tak troszeczkę zmotywować, zrobiłem przerwę 500. No i tak zmotywowałem, że <laughs> dobrze, że wróciła.
<laughs> Dzień był długi, także do wieczora dała radę.
Jednej, jedynej nie było samicy i to tak właśnie jest motywacja. No jak strzeli, coś z tego jest, ale ta samica naprawdę ona leciała po prostu, no, leciała do mnie, bo nawet jej partner zginął na czwartym albo piątym locie i dopiero później ten co teraz jest, ten gołąb prezentowany, trafił do niej po siódmym locie, a dwa loty ten gołąb, ta 84 leciała do mnie, nie? No i siadała i wtedy zrobiła siódemkę, siódemkę i szóstkę, bo w tym roku ma siódemkę, szóstkę, dwudziestkę i 20 i 21.
Tak jest. Także taki gołąb o numerze 533 z hodowli Ewa Karol Pająk ląduje na aukcji świątecznej.
533, tak.
Karol, my jeszcze na sam koniec pokażemy sobie dyplom jej z zeszłego roku.
Dokładnie. Tutaj jest dyplom. Pierwsza samica w Polsce. W Polsce, w konkursie redakcji, no ale to jest w Polsce.
Tak jest. My wszystkie konkursy...
A w tym roku jeszcze chciałbym dodać, że w tym roku w dalekim dystansie jest córka. No to jest wszystko, to jest ta sama rodzina. Córka Buffy jest ósma w Polsce w dalekim dystansie.
Tak jest.
Także ja tutaj gołąbka polecam.
A my sobie resztę tych konkursów wszystko uzupełnimy. Przy gołębiu będzie dostępne. Zapraszamy i żegnamy się z hodowcami <clears throat> hasłem dobry lot.
Tak jest. Dobry lot i wesołych świąt.